Piękny zachód słońca. Proszę bardzo. Jestem tutaj rozbity z namiotem. Przyjechałem do Otynia, który jest o tam. Tutaj są obrowniki. Śląska Ochla. Tam jest Odra, gdzie pojadę sobie jutro. A to jest mój nocleg na dzisiaj. Proszę bardzo. Tak to wygląda. O, jeszcze rowerek zabezpieczę przed deszczem w razie czego. Proszę bardzo. Tu jest specjalny pokrowiec. Proszę bardzo. I tak to wygląda. Tak nocuje Stasiek w terenie. A tutaj moja norka. Proszę bardzo. Będzie herbatka. Będzie ogień palony jakiś, nie wiem jaki. Może kuchenka. Jakaś zupka. Buty w teren do testowania. Przy okazji na wodę się przydadzą. Jakby coś. No. Pozdrawiam. Stasiek w terenie.